Aplikacja mobilna Alarm112. Zgłoszenia alarmowe do straży pożarnej. Kiedy widzisz, że pali się dom lub inny obiekt, możesz zgłosić to za pomocą aplikacji Alarm112. Po uruchomieniu aplikacji wybierz służbę Straż Pożarna. Zgłaszając pożar domu, wybierz ikonę Pożar. Wybierz Obiekty mieszkalne. Zaznacz, gdzie jesteś. Możesz to zrobić na trzy sposoby. Wskazując lokalizację na mapie, wpisując adres zdarzenia ręcznie lub wybierając adres już wcześniej wprowadzony, np. dom lub praca. W aplikacji możesz dopisać dodatkowe informacje, takie jak liczba osób poszkodowanych w zdarzeniu lub kod do domofonu. Na przykład dwie osoby poszkodowane. Zgłoszenie jest gotowe do wysłania. Sprawdź, czy wszystko się zgadza i naciśnij przycisk Wyślij. Jeśli operator numerów alarmowych nie potwierdzi zgłoszenia, zgłoś zdarzenie ponownie. Bądź przygotowany na dodatkowe pytania operatora. Służą one wysłaniu odpowiedniej pomocy. Na przykład operator może Cię zapytać, ile pięter ma budynek? Za pomocą aplikacji możesz wysłać zgłoszenia z następujących kategorii właściwych dla straży pożarnej. Aplikacja Alarm112 jest dostępna dla dwóch systemów operacyjnych iOS oraz Android. Pamiętaj, 112 na straży Twojego życia, zdrowia i bezpieczeństwa.